Siemanko, dzisiaj zajmiemy się tutaj przeglądem prasy przed głównym prasowaniem słomy. Pokażę, jak tu się u nas to odbywa. Co sprawdzamy, co rozkręcamy. Może niektórzy nie wiedzą. No tata już tutaj zaczął jedną osłonę odkręcać. Ja się biorę zaraz za drugą. Posprawdzamy naciąg wszystkich łańcuchów. Przesmarujemy wszystko, powymieniamy śrubki zabezpieczające. No w złym stanie nie jest ten. Zaraz zobaczymy z drugiej strony. No i tak, w pierwszej kolejności, jeszcze klapy zapomniałem otworzyć, więc otworzyłem od razu. W pierwszej kolejności, póki jest jeszcze czysto, trzeba się położyć od spodu. Są dwie kalamitki tutaj od tej całej łapy podającej. To trzeba na to bardzo uważać, trzeba to często smarować, najlepiej codziennie, chociaż po razu, bo ta łapa lubi się wyrobić, czego już doświadczyliśmy na własnym przykładzie. No i tutaj trzeba się kłaść od spodu i tam są dwie kalamitki do nasmarowania. Także w pierwszej kolejności tam zaczynamy smarować, póki jeszcze tutaj nie oczyściliśmy tego wszystkiego i się syfu nie nawaliło, bo to trzeba wszystko przed robotą wydmuchać. Warunki nie są sprzyjające, bez około 30 stopni, no ale dobrze, trochę tutaj cienia już wieczór, więc dobra, mniejszy jesteś, to się położysz, nie?
Tak. Ja tu bym się nie kładł, tylko bym w ogóle namierzył ich, bo oni tu są do namierzenia.
Tu z boku? No nie wiem.
Nie, ja już się nie kładłem pod nie i ich mam.
Tą prasę to już się zna jak własny palec, tyle lat.
Jedna noga jest, tylko poczekaj, gdzie jest druga.
Dobra, tu rozebraliśmy. 17.
Dobra, młoteczka przyniosę. Czy jest tutaj?
Jest tutaj, weź puknij.
No to nie, puść. To popuścić.
O. No tak to jest, jak się w jednej ręce trzyma, a w drugiej.
To popuścić. Musi trochę być dociągnięte.
Muszę sobie to na tę głowę kupić, to by inne nagrywanie było.
Teraz jest... Poczekaj, teraz jest ten. Chodzi w tę stronę. Chodzi w tę stronę. To my go do dołu czy do góry? Zaraz niech pomyślę. Chodzi w tę stronę. No to my go w tę. O, dobra, starczy mu.
Dobra.
Trzeba przynieść, zaraz będzie oleju i polać ich. I zobaczmy, co tu się dzieje. Tutaj się nic nie dzieje, bo to jest dwoma.
No i ten łańcuch ogólnie to jest do wymiany jednak.
Zaraz go sprawdzę, bo już nie wpasuje. O,
Jeśli mamy, to go od razu wymienimy, jak nie, to trzeba będzie dokupić, bo już jest tak rozciągnięty, że nie trafia dokładnie w tryby i zaraz powycina nam.
nie trafia. Chyba to potem.
Tak, ja tu zaraz obczyszczę to.
Tu podali.
Dobra, wykręciłem już jedną śrubę, zaraz wykręcam drugą, żeby zobaczyć, w jakim jest stanie. Nie najgorszym, jak na 300 beli to prawie nic jej nie wyrobiło. Także chyba dokręcam i nie zmieniam tutaj z tej strony. No z tej strony ogólnie nie jest ciężko, bo to jest napęd podbieracza. Także myślę, że przykręcę to i tyle. A łańcuch akurat mamy drugi na stanie, więc zaraz zakładamy drugi. Ogólnie jeśli chodzi o te śrubki, to to jest strasznie spieprzone w tej prasie. No ale co poradzić, to jest tylko polski sprzęt. Jak to pierdyknie coś na polu i tak dalej, samemu to jest normalnie tragedia to powymieniać.
O, chodź coś zobaczyć.
Trzeba rozpinać przekaźniki.
Chodź coś zobaczyć, żebyś wiedział z ciekawości.
Chwila, moment, bo ja tu skręcam to.
Bo ja już widzę.
<clears throat> Dobra. Oczywiście nakrętki samokontrujące muszą być, bo wiadomo, żeby to nie puściło. Oczywiście nie da się nic naprawiać bez upieprzenia rąk.
O, dobra. To jest skręcone. I tak, ogólnie tutaj oryginalnie jest jeszcze ten taki napinacz. My to wyjęliśmy, bośmy to pasowali łańcuch tak, żeby na razie bez napinacza było. I aż się rozciągnie, dopiero będziemy zakładać. Dobra, tata tutaj już odmierza ogniwka, zaraz będzie drugi łańcuch. A ja lecę z drugiej strony sprawdzać śrubki. Dwie trzynastki. Śrubki też na zapas trzeba wozić. No i teraz idziemy w najgorszy mankament tej prasy, czyli tutaj bardzo często, jeśli ten podbieracz nie kontrolujemy i jedziemy bardziej po ziemi, bardzo często lubi tutaj wpaść kamień. No i jak wpadnie kamień, to do rozbierania ten boczek tutaj. No i oczywiście jak już padnie kamień, to trzeba całą belę wypierdzielać, żeby dostać się tutaj do tych wałków i dopiero ten kamień powyjmować i tutaj działać przy tej wymianie. No co, ten był już łańcuch wymieniany na wiosnę przed sianokosami, więc on powinien się nie rozciągnąć. Ale za to widzę, że ten tutaj od tych wałków jest już całkiem flak. Ciekawe, czy też jego nie trzeba będzie dorabiać. Chyba że jeszcze napinacz tu starczy. Dobra, teraz wykręcam stąd śrubki i patrzę, co jest tutaj. I dobra, wykręcone tutaj z tej strony. Jakiś tam jest delikatny uszczerbek. No ale to się jeszcze nie kwalifikuje do wymiany, więc myślę, że słomy powinno spokojnie wychodzić te około 500 beli. Zresztą też jak złapie kamienia, to co by nie było, i tak psztyknie i tak. No tutaj już też ta dziura jest już trochę wyrobiona, bo nakrętka w to wchodzi. Ale już swoje przeklepała od 2006 roku u nas. Nówka sztuka była wzięta. No to co, tutaj też drugą już nie wykręcam, tylko ją dokręcę. Tą wkręcam z powrotem i zostaje się już tylko... Chyba że tu jeszcze rozkręcę, zobaczę. Tutaj druga była taka obdziągana, więc wymieniłem ją na drugą.
Doszedł już, czy jeszcze nie? Rusz. No.
Jeszcze trochę. O, dobra.
Dobra, starczy, proszę pana.
Już wałki nie będą walić, bo to jest... Najgorszy efekt to jest właśnie jak się belę wyrzuci, jak jest na luzie, to łup łup takie robi. Właśnie z tamtej strony już żeśmy naprężyli, teraz tutaj jeszcze drugi. I już wałeczki, o, ładnie.
Będą chodzić. Jak widzicie, nic nie pogięte, u nas się dba o sprzęt. Jakby kto kiedy chciał kupić, to będzie zadowolony. No i ostatnia rzecz do podciągnięcia, to delikatnie tylko.
Oryginalny łańcuch.
No to jeszcze wszystko zielone, fabryczne. Ale to leciutko ma, bo to są napędy tych ślimaków, co do środka pchają. Piesek.
Cicho, piesku. Jak nie chcesz dostać w pupcie. O.
Ile tutaj już? Na razie godzinka minęła.
Dobra.
No już mamy posprawdzane wszystko, tylko...
Tutaj teraz polać to olejem.
Opsa. No to zanim ten, no to polej to
Bo tu pasowałoby tutaj wszystko smarować, więc jak ona by chodziła.
i zostanie nam przesmarować. I idzie pod karszera, tu trzeba ładnie powymywać wszystko. I niech na żniwa czeka. Myślę, że tydzień, maksymalnie dwa i będziemy prasować.
Brzyknij trochę.
Dobra, tutaj
Dobra.
trzeba dbać o te tutaj noże,
Dobra.
które chodzą po gwincie.
A, piłowane są.
A jak tutaj nie ma smaru, to jest, już patrzyłem w jednej prasie, to jest tak wypiłowane.
Trzeba nóżki tu weźmie.
Tutaj przed każdym wyjazdem zawsze to smarujemy.
No. I dopchnąć ten stary nawet. Dawaj tutaj, o.
O, tutaj wszędzie napchamy sznapsu, żeby było. Bo to jest cały napęd siatki.
Dobra, jeszcze tu raz, dobra.
Dawaj łożysko teraz.
Starczy tu. Teraz łożysko, proszę pana, no. Ile razy mów? Z 5.
Na razie 3, 4, 5.
Mało.
Musi aż wyjść.
Aż się nie troszeczkę pokażę tu. Nie było dawno smarowane.
Ale pewno starczy, bo 15 razy potem jak pójdzie w ruch, to wypchnie.
Dobra. Starczy. Tu starczy, proszę pana.
No i tutaj z tej klapy to tyle do smarowania.
Zamykamy. Zamykamy.
Bo tutaj dojścia wody nie będzie. Tutaj jest też jedna sztuka.
Dobra. No.
Czyli tutaj w dzisiejszym odcinku cała instrukcja, jak przejrzeć prasę.
Dobra, starczy. Dobra, teraz kółko.
Może jakoś to tam nieprofesjonalnie, ale tak po naszemu, jak to my robimy.
No.
Ja tutaj w żniwa też jestem zdany tylko na siebie. Tata jak nie kombajnem, to wiadomo, ja śmigam na prasie, tata na kombajnie i...
Nie wiem, gdzie to idzie, ale chyba nie wyszło. Czy wyszło?
Dawaj jeszcze troszeczkę.
No.
Starczy.
No to. Nie doszło, bo coś się lebocze. Tutaj też jakby podkładkę dał drugie. Dlaczego to tak się...
No, aby tego luzu tyle nie było.
No, przytarła się tulejka. One po zysku tak powietrze idzie.
Ale ja przy słomie to mi się to w ogóle nie kręci, więc...
Tak, tak, to. Dobra, tu było.
Koło.
Tu było. Teraz co tu było? Teraz tu. Dawaj, 5, no.
Tutaj jest też.
Powolno.
5 razy już było.
Dawaj, powolno. Całe muszą być.
10 starczy.
Dobra, starczy, tam nie zawsze brało. To przesmaruję tu zamkiem. Tutaj to są kryte.
Koło podliwarowałeś, tak? Jest podliwarowane jeszcze.
Koło jest sprawdzone.
Sprawdzamy, czy luzu nie ma. Niektórym się zdarzyło, że i koło już spadło.
No.
Dobra, starczy, bo mi potem wszystko wywala na felgę.
Dobra. Jest.
Zamek tutaj po kolei.
Zamek jest tak. Tu.
A, tutaj tak po razu, po dwa, bo to jest...
Tutaj to mało, no.
Aby wyszło. Czekaj, coś nie trafiło.
Czekaj, by nie... Teraz.
Chyba poszło.
Dobra.
Bo coś tam syczy. Liwarujemy drugie koło do sprawdzenia.
No ja mam gorsze rzeczy, jak koło jeszcze zaczep muszę wyspawać tam. Tak lata ten zaczep w tej 60, że to już samo 60 podjechać, kiedy i muszę go... O, jeszcze trochę. Wygląda, że dobrze. Ach, ten sezon wychodzi.
Wychodzi. Nie, bo już tam któreś z tych kół już jedno robiliśmy.
I źle. To tamte, bo tu zobacz, jest farba na zawleczce.
Chyba tamte.
Łożyska się wtedy rozsypały.
Tu już razu właśnie, żeby tata przyuważył, jak jechałem, to tak, te było robione. O, tu farby nie ma, no.
A, bo to jest zawleczka jest. Jedziemy z koksem.
Wtedy smaru nie włożyć, bo przecież ona nowa była i się rozkraczyło.
No tak niestety fabryka robi. No co tu, weź teraz wszystko przewić.
No. No.
Dobra.
Wyszło?
No.
Dobra, daj trochę. Te rolki przesmaruję. Dobra.
Dobra, teraz tutaj z tej strony bęben.
To poczekaj, to i tak tam zrobię. Daj trochę.
A, z tamtej strony nie zrobiłeś?
Dobra.
No, a żeby ten tutaj zamek lepiej wskakiwał, tam ślizgo to zawsze inaczej. Chociaż na chwilę.
Daj jeszcze. Dobra. Dobra. Tu mamy z głowy. To jest z głowy, teraz tu.
Z drugiej strony wałek.
Teraz tu. No.
Już lekko weszło.
Idzie. Aż trzeszczy. Dobra. Starczy. Zamki były. Koło.
Tutaj jeszcze nie było tego góra-dół.
To było, to nie było. Czyli koła myślałem, że w gorszym stanie. Koła jest dobrze. No. Dobra.
No i teraz zbliżamy się do głównych łożysk z tej strony. Nie wiem, tutaj trzy kalamitki.
Dobra. Jeszcze tu jest główne też łożysko,
I tutaj jeszcze tak.
z którym zawsze mieli problemy, że zawsze szło, ale obok.
No jak zwykle upieprzą to w takim miejscu, że
Gdzie ona jest? Tu jest. Czekaj. W ogóle kąta nie widzę. No. Wolno. Mów, czy idzie.
no ciężko coś.
No, no.
Może przebije.
Tak, to jest główna kalamitka. Zobaczymy, czy kulka chodzi. Kulka już poszła gdzieś w gromy, bo już tu jej nie ma. Ale zobacz, czy idzie. No. Letko?
Leciutko idzie.
Dobra, bo trzeszczy. Było 10?
8.
A co daj jeszcze? Dobra.
10.
Tutaj te sprzęgło kłowe. No.
Dobra, styka.
8.
To jest tylko rolka się suwa na tym. Dobra.
No ta, dawaj tutaj te główne jeszcze też.
Poszło. No i teraz ten wałeczek.
Ten wałeczek, ta.
Jaka też to jest tak, wchodzi jak... No.
No bo tak zrobię, zamiast wystawić to na zewnątrz, to i on idzie z boku.
A. No.
Weź jeszcze raz wepnij. No i tak, tutaj nam nie szło, nie szło. Trzeba było zmienić na drugą kalamitkę. I zrobiliśmy już ją taką właśnie, żeby była taki... No takie właśnie są boczne. No i ładnie, wina kalamitki była ładnie nasmarowane. To co, tu zamykamy już tę klapę. A nie, będzie smarował jeszcze łańcuch.
Łańcuch przesmaruję i
No i jeszcze tutaj sprawdzimy ten napięcie tej taśmy głównej.
to na końcu zrobię. Znaczy już teraz robię.
No teraz już potem włączę ciągnik, już będziemy smarować olejem.
Piszę na osłonie 32 cm. Jak skróciłem taśmę, to tylu lat już nie podciągam jej. Naprężyła się i jest spokój.
No właśnie, jest taśma skrócona o cały ten jeden moduł. Ale to już naprawdę musi być taki rozciągnięty flak, że musi dobrze walić o te bębny tutaj. I dopiero można wtedy ją skrócić, bo tak to za wcześnie nie da rady. I też jak za mocno jest ściągnięta, to lubi słomę gubić z tyłu. Najbardziej to jęczmiankę.
I teraz mierzymy, tak jak piszę na obudowie. 32 cm od tu do tu. Jest 32,5 u nas. To se można tyle podarować.
Tyle to tam, spryszcz.
To niech chodzi.
No i tu jeszcze to.
To, żeby nie przeskoczyła jak ten, to jest, ile tu jest?
Minimum 5, maksimum 10.
Centymetr. To mogę przynieść klucza i trochę wyciągnąć.
No bo tutaj to trochę ze 3 cm jest. No i to właśnie trzeba sprawdzić jeszcze. No i myślę, że tu jest prasa sprawdzona od A do Z. No. Teraz jeszcze wszystkie łańcuchy, jest wszystko porozbierane. Olejem przesmarujemy. Ten główny łańcuch tutaj od góry.
Ten główny łańcuch też smarujemy zawsze przed każdym wyjazdem, codziennie. Butelka tutaj oleju na to idzie, żeby tu tam doszło wszędzie, przesmarowało się. Nie ma co na tym oszczędzać. No i tutaj odnośnie się niektórzy pytali, jak jest ten naciąg. No to takie kurde prowizoryczne, jak się ustawi tak naprawdę to to jest. Tutaj się zaczyna ta linka. Tutaj idzie przez ten, przez rolkę.
No i tam się reguluje.
No i tam się reguluje, tak jak się wyreguluje, tak jest tak naprawdę. Lepiej jest jak na ciśnienie jest.
Tu się reguluje linkę. Jak się wkręci, to jest mocniej, jak się puści, to jest mniej dobite.
No i to tak jak ustawisz, tak mówię, tak będzie, no. I to takie jest.
Jedynie, żeby bele ciaśnie, sobie można dłużej podjechać.
No tak, my to po 60 czujemy po prostu, kiedy bela, jak jest dobita, już tyle lat się jeździ.
O, można wyrzucić jak jest tu, a można wyrzucić jak jest tu.
No i tak samo ten sygnał, ten czujnik mamy ustawiony, że no, jak już jest naprawdę razem z tym zgrany, żeśmy tak poustawiali, że i klapa się odpina, ten luz się tam robi taki, że i ten czujnik załącza dźwięk, tak samo piszczenia. No ale to takie wiecie, no jak się to tutaj już zrobi, tak jest, no. No i smarujemy olejem wszystkie tutaj łańcuchy, do których nie będzie już dojścia. Widzicie, ładnie, cichutko chodzi maszyna. Tata już smaruje, no i tyle. Teraz pod karszera. No i co? Takim oto sposobem to od A do Z myślę wszystko pokazane, więc do następnego.